Artur Harasim, Zamojskie Stowarzyszenie Kulturalne Czerwony Smok, koordynator Zamojskich Ferii z Fantastyką. Dzisiaj spotykamy się w Zamojskim Domu Kultury. Będziemy świętować wydarzenie związane z fantastyką. Mamy tutaj duży games room, więc można pograć sobie w ponad 100 gier planszowych, dla małych, dla dużych. Mamy prelekcje, spotkania autorskie, dyskusje, między innymi o Wiedźminie, warsztaty różne. Dużo, dużo się będzie działo.
Fantasy nas otacza. Jak dzisiaj możemy spojrzeć na to, co jest też wokół nas i jak ta fantastyka pomaga nam w codziennym życiu? Przetrwać przede wszystkim.
Może tak, fantastyka teraz wyszła całkowicie z jakiegoś mainstreamu i jest wszędzie. I sam Wiedźmin Sapkowskiego pokazuje, że teraz mamy tego dużo, a w czym nam może pomóc? Nie wiem, ja przykładowo pisałem swój licencjat albo i maturę też związaną z fantastyką, więc i z kulturą tutaj w Zamościu, więc do czegoś się na pewno przydaje. <laughs>
Bez fantasy nie byłoby sztucznej inteligencji, jeśli tak dużo o niej się mówi. Czy to dobre połączenie, dobre rozwiązanie na przyszłość, czy trzeba być jednak ostrożnym w tym, co dzisiaj mamy?
Może bym powiedział tak, jak Stanisław Lem w swoich książkach wcześniej zawsze ujmował, sztuczna inteligencja i w ogóle wszystko, co jest fantastyczno-naukowe i tak dalej, daje szansę, ale trzeba gdzieś tego jednak pilnować. Rozwijajmy się, ale jednak mądrze.
Już 14 lat spotykacie się Państwo w Zamojskim Domu Kultury na tych fantastycznych dniach podczas ferii, kiedy możemy poznać bliżej tą akurat, można powiedzieć, dziedzinę literatury. Jak się cieszy to spotkanie zainteresowaniem ze strony młodych ludzi? Jakie są też może pytania, problemy, tematy, wyzwania?
Tak, 14 lat tu się spotykamy stricte w Zamojskim Domu Kultury. Jeszcze przed pandemią organizowaliśmy inny konwent, troszkę większy. To były zamojskie spotkania z fantastyką, wtedy po różnych szkołach to organizowaliśmy. Tamten konwent się cieszy, że mieliśmy ponad pół tysiąca uczestników, ten jest troszkę mniejszy, tak mamy około 150, ale wiadomo, pandemia troszkę nas tam kopnęła, ale już te 150 osób w Zamościu, które przychodzą stricte do jednego miejsca na daną imprezę, to jest i tak myślę, że sporo. A tematyki są bardzo różne. Niektórzy przychodzą na kwestie związane z mangą i anime, inni przychodzą na właśnie science fiction, ktoś inny bardziej na fantasy, są miłośnicy horrorów, są miłośnicy gier bitewnych, planszowych. Każdy ktoś coś tam sobie znajdzie, myślę, ciekawego.